Wiadomość dla Ciebie na dzisiaj. Twoja osoba, wydaje mi się, że bardzo chce się poświęcić zabawie i spędzaniu czasu w miłym towarzystwie. Ucztowanie, tańce, hulańce, swawole. Ta osoba też chciałaby Ci przekazać ognistą informację i tą informację będzie wysyłać niebawem do Ciebie. Myślę, że ta informacja, czy ta wiadomość będzie gorąca. Ta osoba też jest na Ciebie zła. Tutaj chciałaby Cię w jakiś sposób ukarać lub chciałaby Ci powiedzieć, że ktoś coś wie, ktoś coś widział lub ktoś po prostu Was podgląda, obserwuje. Ona jest niezadowolona z tego, że tutaj jakby pewne informacje wyciekły na Wasz temat. No i jest rozgniewana. Tu wszystkie kwestie wyboru, które były między Wami, mam wrażenie, że są w jakimś momencie odłożenia na później. No ale tak jak mówiłam, ta osoba jest na Ciebie zła. Wydaje mi się, że możesz dostać jakąś niemiłą wiadomość lub generalnie czuć, że ta osoba wysyła Ci taką energię, no nie do końca przyjemną. Mimo że ona Ci pokazuje, że ona się chce bawić albo że się bawi świetnie gdzieś tam z innymi ludźmi, świętuje swoje życie i jest w ogóle super, no to tutaj na Ciebie jest zła, tak? Bo coś gdzieś ktoś chyba chlapnął, coś wypłynęło. Jednakże, jeżeli chodzi o takie werbalne przekazy, to tutaj mi wypadły karty I wish we could be together forever, czyli chciałbym, żebyśmy byli razem na zawsze. You are the light at the end of my tunnel, czyli jesteś światłem na końcu mojego tunelu i you light up my world, czyli tutaj rozświetlasz moje życie, czyli ty, droga osobo, mimo to, że ta osoba jest na ciebie zła, no to rozświetlasz jej życie, byłeś jej światłem, nadzieją. No tutaj jednak doszło do jakiejś transformacji i mówię, no ktoś coś widział i ta osoba jest zła, wściekła i no ona nie wie, czy w ogóle podejmować tu jeszcze jakąś decyzję, jakiś wybór, tak? Taka jest informacja dla Ciebie. Pa!